Ogólnie chcę powiedzieć, że pod koniec tego odcinka będzie chyba największe losowanie do tej pory na tym kanale, więc polecam zostać, aby tego nie przegapić. Dzięki. No oczywiście witajcie w kąciku na kanale z Roblox Pet Simulator i słuchajcie, ponieważ stało się coś naprawdę, naprawdę dużego, chyba największe co do tej pory na tej kanale, jeżeli chodzi o tą grę, ale słuchajcie, ponieważ udało mi się, co już wiecie po tytule, zdobyć swojego pierwszego huge peta w Pet Simulator i słuchajcie, od razu mogę powiedzieć, że nie był on tani, oj nie był on tani, ale nie będę zdradzał ogólnie szczegółów na temat trade'a, bo jakby nie mogę, okej? Po prostu nie. No, ale to nie jest istotne, ponieważ udało mi się trade'nąć nowego huge peta i zaraz wam go zaprezentuję, także ogólnie dziękuję i pozdrawiam tą osobę, która mi go sprzedała, bo tak naprawdę mogła mnie oskamować o parę tam rzeczy, jednakże tego nie zrobiła, za co szanuję. No i sprzedała mi tego peta, no i teraz go mam w swoim ekwipunku, kopiowany on nie jest, bo sprawdziłem. I będziemy go ogólnie testować, zobaczymy też, zrobimy kolejny odcinek, co ludzie może za niego trade'ną. Tym razem już odcinek będzie krótszy niż poprzedni, ale ten jest głównie bardziej informacyjny taki. I sobie przetestujemy, jak to nowy pecik wygląda. Ogólnie też nie jest to jakiś na przykład nowy, od razu mogę powiedzieć, że nie jest to Huge Lucky Cat, więc jest to pet, który był już kiedyś. Nie jest to też Huge Cupcake. I nie należy do najtańszych. Powiem tak. Nie jest to huge pet, który należy do najtańszych, ale nie do najdroższych. A jest to... Uwaga, uwaga. Pokazuję wam. Jest to pan... Pani w sumie. Huge Forest Wyvern. Forest Dexio. 5064 jest, istnieje jedna, jest moja. Znaczy no, to jest 5063. No, chyba tyle. Nieważne. Słuchajcie. Słuchajcie. Huge Forest Wyvern jest moje. Tak się prezentuje. Naprawdę jeden z moich ulubionych ekskluzywów pod względem ładności. No i co ja mogę powiedzieć? No jest naprawdę super. Możemy sobie tutaj trochę poniszczyć tych tutaj właśnie skrzyneczek. Pójdźmy sobie na Axolotl Ocean. Pokażę wam, jak on tutaj wygląda, jeżeli chodzi o niszczenie tych najlepszych tutaj coinów. Na przykład zniszczę sobie taką skrzyneczkę. No i taka skrzyneczka, jak sami widzicie, niszczy się bardzo szybko. I no też jakby jest to na mocy Dark Matter Axolotla, więc nie ma co, no jednak jest silny.
No, mówię, Enchanto nie ma w sumie dobrego, ale totalnie mnie to nie interesuje, bo ważne jest to, jak on się prezentuje. Naprawdę jest to coś wow, mega mi się podoba i mega jest po prostu kozacki, huge. Bardzo się cieszę, że udało mi się w końcu tradenąć. Nie wiem, czy to nie jest za głośno, ten Pet Simulator sobie go ustawiłem głośno, ale mam nadzieję, że nie. Chyba jest git. Słuchajcie, no, więc jakby nie ma co tutaj więcej mówić, go wam w większości pokazać, cały czas jestem bardzo szczęśliwy, jakby mam też dużo bilionów coinów, więc będzie opening za niedługo, więc odcinki z tym petem pewnie się pojawią, na przykład <laughs> właśnie trady, co ludzie na przykład mogą za to dać, za takiego peta, czy ogólnie inne rzeczy, ale no jestem mega nim zadowolony, jeszcze raz sobie tutaj dajmy go, no wygląda po prostu super. Jeden z moich ulubionych ekskluzywów i dzisiaj będzie duży giveaway, bo dzisiaj w tym odcinku rozdam. Będzie to dwutygodniowy giveaway. No myślę, że dwutygodniowy. I słuchajcie, skoro mamy Huge Forest Wyvern, to rozdaję ekskluzywa zwanego Forest Nature Dragon. No tak, to nie jest Huge Nature Dragon, już się pomyliłem, nie? Mimo wszystko, tak. Nature Dragon jest dzisiaj do rozdania, więc ten pet, którego ja tutaj mam, pecik ten tu, o, no to właśnie mini, mini Forest Wyvern może należeć do was. Jedyne, co musicie zrobić, to napisać w komentarzu. Co wy możecie napisać w komentarzu? Kurde, mogłem sobie to wcześniej przygotować, nie? Ale dobra, napiszcie w komentarzu po prostu chcę wygrać. Nie chce mi się nic myśleć, jakiś dziwny haseł. Napiszcie chcę wygrać i wbijcie na Discorda, bo tam pojawią się wyniki, ale z tego losowania raczej będzie jeszcze dodatkowy odcinek, gdzie będą wyniki, bo no dwutygodniowy giveaway, więc ja. Słuchajcie, przypominam, że jest w ogóle event Q&A na Discordzie i na kanale, więc jak ktoś chce zadać jakieś pytanko, to ma duże szanse, aby się zakwalifikować na odcinek, bo nikt pytań nie zadaje. Smutno mi. No ale cóż. <laughs> To na tyle. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Papa. No i cześć. Siemka. Ale ładna jest to wywerna.